Proszę opowiedzieć, gdzie się znajdujemy i czym Państwo się zajmują.
Dzień dobry, witam wszystkich. Gospodarstwo sadownicze na powierzchni 24 hektarów. Głównie uprawiamy jabłka, mamy też uprawy owoców miękkich.
I proszę opowiedzieć, dlaczego rolnictwo zrównoważone i jakie korzyści płyną dla Państwa sadów z tego rodzaju praktyk.
No przede wszystkim ograniczenie kosztów i jakaś możliwość rozwoju. Są dwie możliwości. Pierwsza to jest intensywny rozwój. Z drugiej strony też inwestujemy w inne owoce, czyli w owoce jagodowe. I tutaj stwierdziliśmy, że będziemy jabłonie uprawiać, po prostu nie inwestować już dalej w jabłonie i pozostawiać ten stan, jaki jest, czyli sady sokowe.
A na czym polega u Państwa optymalizacja kosztów?
Optymalizacja polega, pierwsze ograniczenie kosztów to jest nieusuwanie sadów, czyli to może jest takie przewrotne, ale po prostu samo usunięcie sadu i założenie nowego sadu to już jest bardzo duży nakład.
To chyba też obciążałoby środowisko.
Oczywiście. Druga sprawa, ograniczenie ochrony, aczkolwiek tutaj nie widzę aż tak dużej optymalizacji, ponieważ ta ochrona też musi być, żeby były zbiory, poziom zbioru dosyć duży. No i mechanizacja, tak? Czyli mechaniczne cięcie, ewentualnie mechaniczny zbiór, jeżeli będzie taka potrzeba. I następna sprawa, stabilizacja ceny, tak?
Proszę powiedzieć, jak Państwo dbają o środowisko w swoich sadach.
Certyfikacja pełna, czyli kontrola nad nawożeniem i kontrola nad nawożeniem i kontrola ochrony. Dokonujemy tylko tych zabiegów, które są konieczne.
O, to jest bardzo ważne.
Te konieczne i w takim stopniu, żeby nie dawać nic na zapas, ani nic za mało. Czyli takie dokładna lustracja i dokładne decyzje, co robimy, tak? Jeśli chodzi o sady sokowe, decyzja została podjęta z paru względów. Pierwszy wzgląd to jest to, że nie musimy podejmować kolejnej inwestycji. Pozostajemy przy starych nasadzeniach. Nie wszystkie te odmiany są na rynek deserowy już dobre. Są, powiedzmy, jest część odmian, która z rynku deserowego wychodzi, a świetnie nadaje się na przemysł. I tutaj następna sprawa to jest stabilizacja ceny, czyli stabilizujemy tą cenę, Mamy jakąś pewność i dbamy o to, żeby była po prostu ilość, tak? Wtedy mamy gdzieś tam zrównoważony pod względem finansowym też cały proces. Co jeszcze? Możliwość mechanizacji. Nie musimy tutaj dbać o wygląd tego jabłka, choć bardziej o kilogramy. Także część zabiegów odpada, co się równa z niższymi kosztami. I myślę, że w dalszej perspektywie także zbiór mechaniczny. Także generalnie jest to metoda, która też wymaga dużo uwagi, ale widzę w tym jakąś możliwość ograniczenia siły roboczej, zwiększenie mechanizacji i stabilność przede wszystkim.